Zaległości robimy to w domu. Dlatego ja chciałam Was zaprosić na stronę ninateka.pl, gdzie możecie za darmo obejrzeć filmy i chciałam polecić Wam film Aria Diva. To film z 2007 roku. Film Agnieszki Smoczyńskiej. Agnieszka Smoczyńska, reżyserka takiego filmu jak Fuga oraz bardzo głośnego filmu Córki Dancingu. Zrobiła w 2007 roku film krótkometrażowy Aria Diva. Chciałam Wam bardzo ten film polecić. Przypominam, że Agnieszka Smoczyńska była naszym gościem podczas specjalnego pokazu filmu Fuga. Aria Diva, historia spotkania dwóch kobiet, które prezentują dwa totalnie odmienne style życia. Gabriela Muskała wcieliła się w postać gospodyni domowej, kobiety domowej i zobaczymy również Katarzynę Figurę, która zagrała diwę operową, artystkę przez wielkie A. Co wyniknie ze spotkania tych dwóch kobiet, będziecie mogli zobaczyć, o ile znajdziecie czas. Ja myślę, że wieczorem <laughs> w domu. Jak znajdziecie czas, to obejrzyjcie Aria Diva. Kino Światowid. Film można zobaczyć z napisami angielskimi, audiodeskrypcją i z tłumaczem migowym.